Siema moje mordeczki. Tym razem na celownik, bo już kolejny bierzemy powerbanka z marki G P. Jest to dosyć duży powerbank, pięć tysięcy miliamperogodzin pojemności. Yy, ogniwo litowo-polimerowe płaskiego typu. Z informacji, no ogólnie jest to edycja z minionków. Do mnie pretensji jakby coś nie miejcie. <laughs> Yy, jest to model albo ten, albo ten, nie wiem, który to jest model, szczerze mówiąc. Slim Design, Fast Charging and Recharging, Dual U S B Charging Ports. Zabezpieczenie i tak dalej, i tak dalej, ale to każda płytka musi mieć, nic się na to nie da zrobić. I tak, ogólnie jest to model A H C P zero pięć A. No tutaj macie rozwinięcie dokładne, pewnie też jaka edycja europejska i tak dalej, i tak dalej. Wejście pięć wolt dwa ampery, wyjście pierwsze D C pięć wolt dwa przecinek jeden ampera, drugie wyjście D C pięć wolt dwa przecinek jeden ampera, razem dwa i jeden ampera na obydwa wyjścia. Akumulator pięć tysięcy miliamperogodzin, cztery godziny ładowania. Dobra, teraz sobie zrobimy unboxing. Jak to będzie fajnie zrobić, żeby pudełka nie za bardzo uszkodzić. Dobra. O kurczę, tutaj tych folii jest dużo. Aż trzy plomby. Na ich miejscu bym się bało mniejsze powerbanki, że będą kraść, ale że tak duże, to ja sobie tą folię przekleję na spód. Potem sobie to wyrzucę. Dobrze, że mam paznokcie jeszcze. Jakieś krótkie, bo króciutkie, ale jednak. Jeśli trzęsie kamerą, to przepraszam. To dlatego, że opieram dłonie na stoliku. Dobra. Ho, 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 ho. Aha, tutaj jest chyba.
Dziwne otwieranie. Czekajcie sekundę. Aha, dobra. To wystarczy po prostu pociągnąć mocniej, przynajmniej teoretycznie. O, wychodzi. Są takie zaślepki nietypowe, jak widzicie. I to po prostu zachodziło. Ja nie wiedziałem, jak to szło, bo to jest przeźroczyste. O, jest i kolejny kabelek do zestawu. Fajnie. Kabli nigdy mało. Albo nigdy dość. Wytłoczka z minionków. Kolejny kabelek. Też z logo G P. Porównując sobie do tego z poprzedniego powerbanka jest różnica. Też jest płaski, ale jest węższy. Znaczy ten jest szerszy, ale ten z, z tego jest węższy. Jeśli chodzi o grubość, to są podobne. Inaczej jest zakończony, przepraszam, inaczej jest zakończony port U S B. O, tak sobie go weźmiemy. W sumie jakbym chciał porównywać, to tego powinienem wygiąć tak. Inaczej oblane są końcówki tworzywem, czy tam gumą. Mniejsza o to. Szczerze mówiąc, ten wygląda na porządniejszy niż z tego powerbanka kabel, więc zobaczymy. Dobra, a tu mamy samego powerbanka. Fajny. Kurczę, cieniutki jest bardzo. Podejrzewam, że w środku są dwa ogniwa po dwa tysiące pięćset albo po dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Tylko że po prostu producent o tym nie wspomina. Rozładowany do pięćdziesięciu procent albo i nawet mniej. To już nie jest za dobra informacja. Trzeba go sprawdzić i naładować. U S B jeden, U S B dwa i U S B wejściowe. Nie wiem, oblukajmy sobie. Weźmy sobie ten kabelek. W sumie obojętne, które U S B, ale podłączę do pierwszego, żeby nie było, że na drugim mniej daje na przykład, czy coś w tym stylu. Albo nie. Inaczej. Z tego sobie wypnę ten kabelek.
I przetestujemy sobie najpierw na tym U S B. pięć osiemnaście wolta. Bardzo fajnie. Podłączymy sobie do tego powerbanka. Zobaczymy, ile odda. Ładny wynik. Półtora ampera. To przy tak rozładowanym powerbanku jest spoko wynik, naprawdę. Jeszcze zależy, jak kabel ułożę. Niestety to też ma wpływ, jak jest połączenie między powerbankiem a urządzeniem wyjściowym i jak kabel dobrze styka. Dobra, zastąpmy sobie ten kabel kablem Orico na przykład i podłączymy sobie do tego powerbanka, ale już po U S B C. No i tu jest już fajny wynik. pięć voltów praktycznie i dwa przecinek dwadzieścia pięć ampera. U, zgasło. Nie powinno, no chyba że jest rozładowany. Tak, jest rozładowany niestety, więc będę go musiał naładować. Ale jeśli macie jakieś pytania, a może za bardzo go obciąża, a tego też nie brałem pod uwagę, więc yy, tu pokazuję, że jest ok. Dobra, to weźmy sobie ten kabelek i podłączymy sobie do tego powerbanka. pięć voltów, zero przecinek dziewięćdziesiąt jeden ampera. Hmm, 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 hmm. A jak zastąpię go kabelkiem z... Przepraszam. Jak zastąpię go kabelkiem z, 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 z... A może podepnę go do U S B jeden. Obrócimy go sobie, żeby było ładniej widać. Zastąpię go tym kabelkiem. Dalej wyniki są prawie identyczne. Czyli ten powerbank chyba nie jest w stanie pobrać więcej niż jednego ampera. No, mówi się trudno, ale i tak to jest fajny powerbank. Dwa ogniwa litowo-polimerowe w środku na pewno są. Dla pewności jeszcze możemy sobie zmienić kabelek na, yy, na ten z, właśnie z tego powerbanka.
Dalej to samo. Ale podejrzewam, że po prostu jest za bardzo naładowany i on po prostu nie przyjmie więcej. To jest wielce prawdopodobne, mimo mojego kombinowania. Ja go musiałbym pierw rozładować i tak chyba zrobię. Ale dobra, powerbanka z, z minionkami sobie yy, przyteguję. No jeśli komuś nie pasuje nadruk, to podejrzewam, że wystarczy wziąć jakiś zmywacz, rozpuszczalnik, benzynę ekstrakcyjną i po prostu przetrzeć. Ten nadruk, bo to jest, podejrzewam, nadruk sublimacyjny, powinien bez problemu zejść z tworzywa. Tylko oczywiście nie używacie rozpuszczalnika nitro, który rozpuszcza tworzywa sztuczne, bo wtedy sobie rozpuścicie całą powierzchnię tego powerbanka i to już nie będzie wyglądało estetycznie. Coś delikatnego, aceton, benzyna, yy, jakiś yy, inny rozpuszczalnik tego typu. Yy, chociaż jak dla mnie bez znaczenia, czy jest nadruk, czy nie, bo powerbank jest naprawdę fajny. Ten mi się chyba najbardziej podoba. Nie no, prze-, przepraszam, oczywiście ten to jest cudo. Ten jest cudo i ten mi się podoba najbardziej. Aluminium guma, taka plastikowa. Wszystkie porty U S B, jakie są dostępne, macie tutaj normalnie w pytkę. Jeśli macie jakieś pytania co do powerbanków na, na którykolwiek temat z tych powerbanków, co tutaj widzicie, to zadawajcie w komentarzach. Kabli też trochę mam, mam kable Orico, nie Orico, yy, inne cuda wiechcie. Jeszcze mam powerbanka z Huawei'a, ale mam go na działce, więc nie mam go pod ręką. I chyba jeszcze mam parę innych, mam mniej inaczej od Hamy, ale to już jest badziewie, no jak na mój gust. Także jakiekolwiek pytania zadawajcie w komentarzach. Miło było Was y, ugościć taką ilością materiału. Y, dzisiaj będzie naprawdę hurtowo wrzucane, jeśli chodzi pod tym względem, jeśli chodzi o filmiki. Będzie ich dużo. Jeszcze będzie filmik z działania wagi. Zapraszam. Trzymajcie się i miłego tygodnia. Hej!